Siemanko widzowie, z tej strony Kuba. Witam was w kolejnym odcinku i z, dzisiaj jest ze mną znowu Zuzia.
Hej, to ja
I dzisiaj sobie oceniamy piosenkę Chill i
i palmy i drineczki. To może zacznijmy od piosenki.
Chill.
Tak.
Bo ja piosenki nie obejdzie.
No, <laughs> wejdzie się.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Bardzo fajne ujęcia i zdziwiło mnie to, bo zawsze jak ekipa zaczyna piosenkę, to jeszcze coś jakieś tam głosy są, a teraz od razu zaczął Krzychu śpiewać.
Mhm. No, y, on śpiewał dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic, mam ochotę.
Od razu zaczął śpiewać.
Tak, no i to mi się podoba. A jak oceniasz w sensie refren? Bo no,
Refren? dziesięć na dziesięć.
no fajny refren jest.
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill,
W życiu robię tak wiele, ciągle myślę co dalej. Dziś pogoda jak w L A, więc proszę drinka mi nalej. Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił. Dzwonię do moich ziomali, wpadajcie do mnie na balet. Niech wolno minie tydzień, niech długa będzie ta noc. Szkoda mi czasu na sen, o nie, nie. Zanim nadejdzie
Krzychu fajnie.
No, teraz śpiewa trąba.
dziesięć na dziesięć.
No.
jesień i wszystko pokryje mrok. Lato jest dla mnie jak tlen, ja wiem, wiem. Zróbmy na chwilę slow mo, bo chciałbym poczuć wolność w te dni.
Dni.
Poczuć wolność w te dni. Zróbmy na chwilę slow mo, bo chciałbym poczuć wolność we krwi. Wolność we krwi.
I ile dajesz trąbie?
dziesięć na dziesięć.
Ja też.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.
Chill, chill.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Płonie grill.
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.
Zazwyczaj latam furką, lecz dzisiaj nie wsiadam za kółko. Pogoda piękna niczym w Acapulco. Nieważne jaki plan na jutro, liczy się dziś. Nie myślę długo nad miejscówką, bo ważne z kim. Mogę się dzisiaj bawić, nie mogę się dziś nudzić. Mogę się dzisiaj napić, mogę się nawet zgubić. Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne czy nocy czy dnie, nieważne czy dobrze czy źle. Oni tu są, byli i będą. Ekipa trzyma tempo. Mała wyrzuć niepewność i pokaż, że jesteś ze mną wciąż. Lubię, kiedy jesteś obok, proszę uwierz mi na słowo, choć tę jedną noc.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Krzychu lepiej od trąby.
No wiele.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Otwórz wino, niech zapłonie grill. I nie ma tutaj ulepszaczy.
Nie ma. No chyba, że Marcysia powtarza po nich.
No Marcysia, ale to jest taki specjalny pogłos.
Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Nie ma ulepszaczy.
Nad głowami unosi
A czy chcecie, żebyśmy dzisiaj nagrali może filmik ekipa bez ulepszaczy, bo ja tam widziałam jeszcze z tyłu, tylko się niechcący przesunęło, że tam były właśnie specjalny taki film, to możemy go dzisiaj nagrać.
No.
Lecę w górę jak dron, odpocząć od stresu i to gdzieś daleko stąd. Bo żyję w ciągłym biegu, chyba czasami mam dość, więc wrzucę ostatni film i wrzucę ostatni post. Po to by teraz mi chill, chill, chill. Przez parę chwil, chwil, chwil. Życie jak film, film, film. Kiedy brakuje mi sił, może mam farta, to moja szczęśliwa karta. Gdy nad głowami jest palma, mini Mike to nasz barman, ze mną jest moja armia. A wokół tyle wrażeń, zapach Holandii czuć na Zanzibarze. Spójrz tylko na tę plażę, a potem popatrz na niebo i nie rezygnuj z marzeń. Teraz rozumiesz dlaczego.
Czyli dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Moim zdaniem super.
Trochę głośniej mów, bo...
Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Tylko chill, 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 chill. Wyluzujmy się na parę chwil.
Parę chwil.
Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, dzisiaj tylko chill.
Bardzo chwytliwy ten refren.
No.
Nie chce mi się nic, mam ochotę bawić się i pić.
Tylko bawić się i pić.
Dzisiaj tylko chill, tak już
musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Dzisiaj tylko chill,
Nie chce mi się nic, mam ochotę bawić się i pić.
Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill,
To już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Nie będziemy żyć.
No, cała...
dziesięć na dziesięć cała piosenka.
Tak, a gdybyś miał powiedzieć, kto najgorzej, a kto najlepiej, bo moim zdaniem tak od pierwszego miejsca do trzeciego to ja tak.
Moim najgorzej trąba.
Mhm. Pierwszy Krzychu, drugi Friz, a trzeci Trąba.
No.
I teraz idziemy do piosenki?
Yy, palmy i dnieczki.
Palmy? Tak.
Kiedy z tobą, a ja no. Lubię, kiedy jestem z tobą. Będę film obejrzeć, no musi być.
No. I my tego nie reklamujemy, nie przejmujcie się.
Cicho. Ta, ta.
Ruszamy razem, teamowskim basem. Jedziemy gdzie chcesz, wybierz miejsce na mapie. Team na trasie, lodowate latte. Na tropikalną pogodę, gdy idę na basen. I niech to będzie lato najlepszych wspomnień, co nie zdarzą się drugi raz. Słońce na chwilę znika za horyzontem, ale wraca jeszcze, zanim idziemy spać.
Patty dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Bardzo fajnie.
Życie w ciągłej walce, wiecznie za czymś gonię. Jak piasek przez palce leci każdy moment. Dziś naciskam pauzę, mam spokojną głowę. Zero troski zmartwień, kiedy w bliskim gronie. Baw się dobrze, na niebie słońce, schłodzone browce.
Słońce, słońce, koncert i konopie.
Dawaj na koncert, w kosie palm konopie.
O, o.
Zapominamy
Konopie to są narkotyki. A więc ja od razu mówię, że daję temu um, sześć na dziesięć. Dało była, dałabym dziewięć, ale dałam sześć, dlatego, bo użył słowa narko o narkotykach, a ja sobie, a ja nie lubię takich rzeczy.
robotę, cały team jest na urlopie, chillujemy całą dobę.
Ja dziesięć na dziesięć, bo ja nawet nie wiem, co to jest.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc. Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Narkotyki.
Ale daję dziesięć na dziesięć.
Cały czas szumi las, czego jeszcze chcieć? Dobrze jest jak jest. Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
A tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Chodź tam, gdzie natura działa tak jak
Dookoła ptaków śpiew, świeżego powietrza wdech. Jeżeli to piękny sen, to nie musisz budzić mnie.
to nie musisz budzić. Nie, wow, tylko
Julka i Mateusz dziesięć na dziesięć.
Maciek jego, Maciek i Julka najlepiej śpiewają.
No. Ej, tylko był już ten refren.
Co?
Był już ten refren? Ta piosenka jest taka zagmatwana. W ogóle nie wiem, czy jest w niej refren.
A co to znaczy?
W sensie, bo tam było...
Lepszy ma chyba refren.
Nie wiem. Nie wiem.
Lepszy? Nie, Natsu ma refren.
Napsy?
No.
Natsu i...
Ale ja tego słuchałam raz i potem, jak, ale potem jak, ale nie, potem jak zaśpiewa Monia i Czaro, i znaczy, o, i potem Karol, i zobaczysz.
Natsu i Leksiu mają...
Jest takie jak na sawanie.
E, Leksiu, no i Nati mają e, ten refren, bo oni śpiewają dwa razy.
Chcę dobrze to zapamiętać. W drinku palemka, limonka, wisienka.
Ale ile dałeś Leksiowi?
dziesięć na dziesięć.
A Moni? Ja dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Ale nie musisz dawać tylko dziesięć na dziesięć.
Ale mi się podoba.
Dina, Kolana, Mojito, Huragan, Pedro, Sona, Monia, Hawaii, Margarita, Cosmopolita, Hawaii, Monka,
Tak? Kapitan.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
I popatrz. Znowu Julka i Maciek? A Karolowi ile dajesz?
Oni też mają refren.
Ja daję dziesięć na dziesięć Karolowi.
dziesięć na dziesięć. Oni też mają refren.
To trzy osoby są na refrenie? What the ludzie?
No. Chyba, nie, oni chyba tylko mają refren, tak. Oni mają refren.
Oni? To dlaczego teraz znowu ten Leksiu śpiewa? Nie wiem.
Mama, cicho.
Palmy i drineczki, fale, jachty i jet ski, plaże, palmy i drineczki.
Oni też mają refren.
<laughs> Dwoje mają refren. W życiu bym nie powiedziała, że Leksiu był, żeby był na refrenie.
Cztery ludzie mają refren. Cztery ludzi refren. Ola, cicho!
Strasznie podobny kadr z trzy ekipa.
No. Ja normalnie prawie taki sam. No i teraz możemy przesłuchać tą piosenkę bez ulepszaczy.
Chyba że zostawimy to na inny filmik.
No nie wiem.
Ja bym to zostawiła na inny filmik.
No dobra.
To dzisiaj jeszcze nagramy ten filmik.
Ej, to wiecie co?
To zaraz potem nagramy kolejny filmik.
Ej, wiecie, widzowie, skończymy ten film i nagramy kolejny.
Okej.
Od razu. I potem od razu kolejny i od razu kolejny. Dzisiaj cały dzień będziemy nagrywać.
A która dla ciebie lepsza piosenka? Bo moim zdaniem jest lepsza Chill.
Moim zdaniem, yy, nie, mi się obydwa, mi się obydwie.
Ale jedną gdybyś miał wybrać, bo dla mnie Chill, ym, dlatego, bo ta piosenka nie miała, nie mogła w sobie znaleźć w ogóle refrenu. Tylko dlatego. Tak to bym też były dwie, że mi się podobały, ale tak to chyba bardziej Chill, bo Krzychu normalnie kozak.
Mi chyba bardziej palmy i drineczki.
Drineczki. No to to chyba było już wszystko w tym odcinku.
No, tak. Yy, papa widzowie, <laughs> nagrywamy następny odcinek. Na
Now.